Cześć, siemano ziomeczki, dzisiaj będziemy <clears throat> oglądać moje pady. <laughs> Tak, oglądać moje pady. Mamy pad od Xboxa. Taki normalny, zwykły pad od Xboxa. Oraz pad do P C Esperanza. Tak on właśnie wygląda. O! I będziemy porównywać, no. Tak porównywać klawisze i w ogóle. No to zacznijmy od pada do Esperanzy. Pad od Esperanzy jest, mi się wydaje, że lepszy. To na przykład granie tak na konsoli w G T A pięć czy coś. Bo lepsze ma położenie klawiszy. A do Xboxa są takie bardziej, no, gry wyścigowe. Tak najbardziej ja sądzę. I to. Różnią się pady tym, że pad Esperanza na przykład, nie wiem czy widać, o tu ma przycisk analog, którego Xbox w padzie nie posiada. Pad Esperanza różni się od Xboxa tym, że klawisze mają cyfry zamiast li-, zamiast yy, liter, no, liter. A tu się różnią się też tym. To jest jak u PlayStation, a to jak u Xbox. Czyli no normalnie jak u Xboxa, bo to w sumie jest pad od Xboxa. Także no. I mówcie jak chcecie, że to jakie pady są lepsze, jakie wy mi polecacie, na których grać. Ja osobiście po-, pole-, polecam pada od Esperanzy. Najlepszy pad pod słońcem. W sumie dostałem go, to znaczy zam-, zamówiłem go przedwczoraj, dostałem dzisiaj, także dzie-, za co dziękuję bardzo. No i no. To będzie na tyle, także cześć.